W związku z prowadzoną modernizacją Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Lęborku trwa montaż fabrycznie nowego i kompletnego systemu odsysania spalin dla trzech stanowisk wraz z przygotowaniem podłączenia dla kolejnych czterech. Montaż takiej instalacji to wymóg czasu.
Praktycznie rzecz biorąc, zbliżamy się do osiągnięcia takiego standardu, który jest w tej chwili wymagany, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo eksploatacji pojazdów związane ze spalinami. Wiadomo, że pojazdy pożarnicze muszą być uruchamiane praktycznie codziennie rano w czasie zmiany służby, też wyjazdy alarmowe w ciągu dnia. To powodowało zadymienie w garażach, no i rozprzestrzenianie się tych spalin po obiekcie. Po zakończeniu tej instalacji już do tego typu sytuacji dochodzić nie będzie.
Zwisające z sufitu rury systemu odsysania spalin są zaczepione do pojazdów pożarniczych, ale w czasie alarmu nie spowoduje to utrudnień podczas wyjazdu.
Jest to sprzężone z systemem sterowania takim radiowym w momencie dojazdu samochodu do bramy garażowej. Wyciągi samoczynnie odłączą się od samochodu. Po określonym czasie samoczynnie się wyłączą wentylatory wyciągowe. Jeżeli pojazd będzie wracał do jednostki, jak zbliży się do swojej bramy wjazdowej, system będzie się załączał i odsysał spaliny w czasie wjeżdżania do garażu.
Koszt inwestycji to blisko 82 tysiące złotych.